Witam wszystkich bardzo serdecznie. Za chwilę zobaczymy, kto wygra zdrapki o wartości pięćdziesięciu złotych. Przypominam, że prawidłowa odpowiedź to było dwieście pięćdziesiąt złotych. Udało się wydrapać na tych zdrapkach, także zaczynamy procedurę. Zaczynamy procedurę. Wklejam link. OK. Losujemy. dwieście trzydzieści złotych. No niestety nie. Niestety nie. Musimy ponowić procedurę losowania, bo było dwieście pięćdziesiąt, Pani Ewo. Ok, czyli jeszcze raz klikamy start. Zdrapkowy kosmos, dwieście pięćdziesiąt złotych. Gratulacje, Natalio, gratulacje, ale się udało. <laughs> Wygrywasz zdrapki o wartości pięćdziesięciu złotych. Także za chwilę zaczynam drapać zdrapeczki dla Ciebie. Zdrapkowy kosmos, Natalio, trzymaj kciuki mocno. To są Twoje zdrapeczki z takimi to numerami, czyli Big dwadzieścia dwa, Morze Pieniędzy dwadzieścia trzy, Gruby Cash, gruby cash mamy tutaj z numerem szesnastym, dwudziestym drugim i Fortuna z numerem, z numerem czwartym. No to zaczynamy może od Fortuny, nie? Zaczynamy od Fortuny. Trzymamy wszyscy kciuki za Natalię, za, hmm, za jej wygraną. Tu musimy znaleźć portfel albo siódemkę. Portfel albo siódemkę. No, co jest? Rower, perła, zegar, Biedrona, palma, gwiazda. Jest portfel. O, super, Natalio, super. Jest dobrze. Jest portfel. Co tam dalej? Drugi portfel. Wow. Plecak. Idziemy dalej. Kwiatuszek. Cytrynka. Diament. Ananas. No i siódemka albo portfel. Jeszcze wpadnie coś. Wisienka. Arbuz. Podkowa. Balsam. Korona. Piłka. Kartka. To co? Sprawdzamy, co tam się kryje w tych portfelach? A nie, podtrzymamy jeszcze Natalię w niepewności. <laughs> Wrócimy do tej zdrapki później. To teraz sobie zdrapiemy Big siedem siedem. No i szukamy tutaj, Natalio, siódemek dla Ciebie. Siódemek szukamy, na razie nie widzę. Jeszcze mamy nadzieję, że się jakaś siódemka pojawi, że wyskoczy.
Na razie nie ma nic. Yy. Pół zdrapki za nami i nie ma siódemek, Natalio. Gdzie jest ta siódemka? Wszystko jest, siódemki nie ma. Chociaż jedna. Chociaż jedna, żeby się pojawiła. No niestety. No nie ma. Niestety. Może pieniędzy. Może będzie dużo. Może będzie może. szesnaście, dwadzieścia siedem, jedenaście, czterdzieści trzy i pięćdziesiąt pięć, Natalio. Takie liczby wygrywają. Co my tu mamy? dwanaście, czyli zaczynamy obokiem. czternaście, siedemnaście, kolejny obok, pięćdziesiąt siedem, czterdzieści dziewięć, trzydzieści cztery, dwadzieścia cztery, piętnaście, czterdzieści cztery. Jest, jest, ale jajca. Znajdź tutaj jest tak. Znajdź kufer, skrzynię i wygraj przypisaną kwotę, czyli Natalio, masz wygraną w tej zdrapce, ale się cieszymy. <laughs> Co tu dalej mamy? dwadzieścia dziewięć, trzydzieści pięć, dwadzieścia jeden, trzydzieści osiem, trzydzieści siedem. Drapiemy dalej. trzydzieści dwa, dwadzieścia osiem, czterdzieści jeden, pięćdziesiąt trzy i trzydzieści jeden. Tu też jest jedna wygrana i za chwilę się przekonamy, ile tam Natalia ma w tych zdrapkach. Na pewno ma dwie wygrane zdrapy. Ach, trzy dychy jest na pewno. Mur beton. <laughs> Może być tylko więcej. Natalio. trzydzieści siedem, czternaście, pięć, trzydzieści trzy i dwadzieścia siedem. Ło kurczę, Natalio, zobacz to. Worek i jest dycha. <laughs> Ale Natalio. Nie, no nie wytrzymam, Natalio. Jest dobrze. siedem, trzydzieści pięć, trzydzieści jeden. Jest pięć. Ja nie mogę, ale jaja, <laughs> Natalio. trzydzieści trzy. Jezus. <laughs> Ojejku, jejku. trzydzieści sześć, dwadzieścia jeden, cztery i trzydzieści siedem. Kolejna wygrana. Natalio, czy ty to widzisz? Ja tu nie nadążę liczyć normalnie. A to dopiero pół zdrapki. Pół zdrapki za nami.
dwanaście, dziewiętnaście, osiem, piętnaście i siedemnaście. Uff, co za emocje. Raz, dwa, trzy i teraz ostatnia linia. I znowu worek. I znowu worek, Natalio. Znowu worek. Natalio. <laughs> dwadzieścia dziewięć, czterdzieści, dwa i osiemnaście. Chrystusiu. Co tutaj będzie w tej zdrapce, Natalio? Dobra. Tak, e, worek. Później mamy piątkę. Zdycha. trzydzieści trzy. Kolejna dycha. dwadzieścia jeden, cztery, trzydzieści siedem, siedemnaście, nie ma. pięć. Tutaj był worek też. dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści i coś jeszcze chyba było, nie? Coś jeszcze chyba było, coś mi tu nie pasuje. Tak jest. Eee, siedem nie ma, trzydzieści pięć nie ma, trzydzieści jeden nie ma, pięć jest. trzydzieści trzy, trzydzieści sześć, dwadzieścia jeden, cztery, trzydzieści siedem, trzydzieści siedem jest. dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt złotych w tej zdrapce. Natalio. <laughs> A tu jeszcze jedna zdrapka. <laughs> Wow! Ale draping, ale draping. To są wygrane zdrapki. Wygrane. Wygrane zdrapki. Nie wierzę, że takie szczęście dzisiaj. sześć, dwadzieścia dwa, trzydzieści siedem, siedemnaście, dwadzieścia cztery. Natalio, czy ty trzymasz jeszcze kciuki? siedem, czyli mamy obok. dziewięć, czterdzieści, dwanaście i dwadzieścia siedem. Na razie nie ma nic.
osiemnaście obok, trzydzieści dziewięć, osiem, szesnaście obok, trzydzieści pięć, pięć kolejny obok, jedenaście, trzydzieści sześć następny obok, dwadzieścia jeden kolejny obok i dwadzieścia dziewięć. Ostatnie pięć liczb. trzynaście, dwa, trzydzieści osiem, dwadzieścia sześć i dziewiętnaście. Sprawdzamy wygrane Natalii. Tak, jeszcze raz spojrzymy sobie na tą perełkę. dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt złotych w tej zdrapce. Pięknie. pięćdziesiąt złotych. Natalio. Tutaj jest skarb. Tutaj jest skarb. Możemy to powiększyć? Tak, możemy powiększyć. Co tam się kryje? Skarb. dziesięć złotych, także jest sześćdziesiąt już, Natalio. I nasze portfele. To znaczy twoje portfele, Natalio. Tam masz sześćdziesiąt złotych. dziesięć i dziesięć. osiemdziesiąt złotych, Natalio. Gratulacje, gratulacje, Natalio. Bardzo się cieszę twoim szczęściem, że udało ci się. Natalio, proszę cię o podanie numeru konta i robimy przelew. Robimy przelew. Piękny draping. Dwa razy ci się udało. Dwa razy. Raz udało ci się wygrać te zdrapki, a drugi raz w zdrapkach. I to nie, nie małą kwotę. Także wszystkiego dobrego, Natalio. Pozdrawiam serdecznie. Pa, zostawcie po sobie łapeczkę w górę. Zostawcie po sobie łapeczkę w górę.